Nowe, tanie arabskie perfumy, o które nikt nie prosił, a trwałością niszczą te za 1500 zł. Jeśli chcesz dobrze pachnieć i nie przepłacać, zaobserwuj mój kanał. Nowy Rasasi Hawas Tropical to w końcu ciekawa alternatywa dla Paradise Garden. Mniej słony, przez co delikatnie mniej wyrazisty, ale wciąż niezwykle wakacyjny. Kokos, figa i garść mięty. Zapach, który przenosi cię w tropiki, nawet jeśli lato w tym roku spędzasz w Kołobrzegu. Afnan 9 PM Elixir. Tym razem o 9 wieczorem przy stole zostają bardziej dojrzali panowie. Niezwykle ostre, męskie otwarcie, do tego skóra, papryczka pimiento i paczulowo słodka baza. Perfumy, którym najbliżej do złotych eliksirów, ale eliksir Afnana to selekcja na bramce i wejście od 30 wzwyż. Dla każdego dostępne na perfan.pl. Ryan Pacific Aura. Czy to najlepszy klon dla Pacific Chill od Louis Vuitton za 1400 zł? Na pewno mają dużo wspólnego. Po pierwsze, ta sama cytrusowo-miętowa świeżość, po drugie, soczyste owoce jak morela i figa tworzą ten sam wakacyjny klimat. Na pewno różnica w jakości nie jest tak wielka jak w cenie.